Witam Was serdecznie. Nazywam się Bernard Fruga i jest to nasza środowa dziesiątka, czyli spotkanie na temat felietonu, który znajduje się na stronie, który znaleźliście też w newsletterze, a ten temat przewodni tego felietonu w bieżącym tygodniu to jak pracować w domu. Jak pracować w domu? Nie, jak wypoczywać w domu. <laughs> Dzień pracoholika dzisiaj, więc tylko, tylko o pracy, o pracy mam w głowie. Moi drodzy, cała historia rozpoczęła się od tego, że byłem u znajomego przedsiębiorcy, który ma piękną posiadłość w lesie, za domem basen dziesięciometrowy, leżaczki i on tak leżąc na tym leżaczku, na tym basenie, koło tego basenu za domem, mówi: słuchaj Bernard, jak wypoczywać w domu? Jaka to jest mordęga wypoczywać w domu? Pierwotnie myślałem, że jakoś mnie wkręca, tak, że sobie żartuje, w końcu no, warunki sielankowe, ale nie, nie, mówił zupełnie poważnie, bo on rokrocznie wyjeżdżał do ciepłych krajów. I mówił, że w momencie, gdy wyjeżdżał do ciepłych krajów, zostawiał pracę po prostu w Polsce, nie zajmował się tym, wszystko było tak poukładane, że mu nikt głowy nie zawracał, a on sobie po prostu wyłączony na ten dłuższy czas za granicą, chyba do Chorwacji zwykle jeździli, tam po prostu był w zupełnie innym świecie, miał głowę wyłączoną. Mówi, a w tym roku postanowili zostać w domu, postanowili odpoczywać w domu i on mówi, no a ten czas wypoczynku, nawet kilka tygodni, ale mówi, no męczy się, męczy się, bo, bo nie wie, jak wypoczywać. No i prosił mnie, żebym podjął ten temat, żebym porozmawiał z wami, żebym napisał felieton, żebym zrobił jednominutówkę na temat tego, jak, jak wypoczywać, jak wypoczywać w domu. No to, no to jesteśmy tutaj w tym, w tym temacie. Mam jakieś doświadczenie, jakieś podpowiedzi, czy własne, czy gdzieś zauważone u innych, ale też te informacje, te podpowiedzi, które od was dostałem, też są, też są bardzo cenne. Także już przechodzimy do, do sedna. No może już odejdziemy od tego kontekstu wypoczynkowego, no bo czeka nas trochę pracy w tej naszej środowej dziesiątce, także pozwólcie, że już tutaj sięgnę po kamerę i już przejdę do miejsca, gdzie będzie to bardziej kontekst, bardziej kontekst pracy niż, niż wypoczynku. No właśnie. Och. Jesteśmy tutaj w miejscu, które, które w tym momencie bardziej już wygląda na miejsce do pracy niż do wypoczynku. Pozwólcie, że tutaj jeszcze też przełączę na mikrofon, który, który jest tym mikrofonem studyjnym i przejdziemy już do meritum naszego spotkania.
Przełączę na
Nie żeby to miejsce, przy którym siedziałem przed chwilą, było niewygodne, wręcz przeciwnie, było bardzo wygodne i było bardzo przyjemne, aczkolwiek staram się, jak to tylko możliwe, dbać o to, żeby mieć inne miejsce, gdzie wypoczywam, a inne, gdzie pracuję. No, poniekąd to nasze dzisiejsze spotkanie, naszą środową dziesiątkę traktuję właśnie jako, jako, jako pracę.
Dobrze, co nas czeka podczas naszego dzisiejszego spotkania? Jaki jest spis treści, jaki jest program dla tych z Was, którzy uczestniczą teraz na żywo? To jest ważne, bo, bo się dowiecie, co Was czeka w ciągu najbliższych kilkudziesięciu minut. Dla tych, którzy to oglądają później nagrane, no to spis treści znajduje się na YouTubie, na dole jest tam taki już mniej więcej dzień po wyemitowaniu materiału, jest taki interaktywny spis treści, gdzie po prostu klikacie odpowiedni temat i tam wchodzicie już w dany, w dany temat. No więc tak, rozpoczniemy oczywiście, rozpoczęliśmy tak, od wprowadzenia w temat, skąd ten temat, dlaczego, skąd się wziął pomysł w ogóle na to, żeby zrobić tutaj środową dziesiątkę, a wcześniej jednominutówkę na temat wypoczynku w domu. Potem przejdziemy do waszych komentarzy, do tego, co do was spłynęło, czy przez komunikację elektroniczną, czy przez komentarze, które przekazaliście mi po przekazaniu tego materiału, bo zawsze odniesienie się do waszych komentarzy jest czymś bardzo ciekawym. Też proszę oczywiście o, o komentarze i o, i o pytania tutaj na, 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 na YouTubie, w, w, oksi, w, oknie, w oknie czatowym. I potem, po tej części odniesienia się do waszych komentarzy, będziemy mieć poszczególne jakby podbloki tematyczne. Po pierwsze zastanowimy się, no to czy tak naprawdę warto wyjechać? Czy skoro dla niektórych z nas wypoczywanie w domu jest takie trudne, to czy może jednak warto zrobić wszystko, co w naszej mocy z tym wyjeżdżaniem? Skąd ta magia tych wyjazdów? Co takiego dobrego wyjazdy czynią, jeśli chodzi o nasz wypoczynek? Potem, Potem tak naprawdę porozmawiamy sobie o takim przełączniku, takim, można powiedzieć, wirtualnym przełączniku w naszej głowie między trybem pracy a trybem wypoczynku. Na ile to jest ważne, na ile jest ważne, żeby, żeby tego typu przełącznik, przełącznik mieć. Potem porozmawiamy sobie na temat miejsca, tak? Na temat tego, czy w jaki sposób możemy sobie pomóc w wypoczywaniu w domu, jeżeli podzielimy sobie przestrzeń. Dlaczego warto sobie dzielić przestrzeń na obszary pracy, na obszary wypoczynku? Tak jak ja przed chwilą zrobiłem, tak? Wstałem tutaj z tego z tego e, fajnego miejsca wypoczynkowego, usiadłem na czymś, co, co bardziej tutaj mi się kojarzy z miejscem pracy. Skąd? Skąd pomysł na to i dlaczego warto, dlaczego warto to, to robić, czyli jeśli chodzi o, o, o miejsca. No i na końcu podsumowanie, czyli zbierzemy te wszystkie wątki, także to w ten sposób będzie przebiegać nasze, nasze dzisiejsze spotkanie. Dobrze, moi drodzy, to słuchajcie, to w tej chwili czas, żeby przejść do waszych, do waszych komentarzy. Ja tutaj sięgnę, sięgnę po po to, co, po co, co żeście, moi drodzy, tutaj skomentowali, gdy was prosiłem o to, żeby, żebyście powiedzieli, jakie macie doświadczenia, podpowiedzi na to, jak wypoczywać w domu, to tutaj Ola napisała, no, nie da rady. I uśmiech, tak, nie da rady. Czyli taki podobny komentarz, podobny, podobny tok myślenia, jak ten mój kolega, który, który mówi, słuchaj, no jestem w domu, a nie jestem w stanie wypoczywać. Tak? Także i być może faktycznie tak jest, że dla niektórych z nas cały ten długi wywód powinien zakończyć się krótkim stwierdzeniem: nie da rady. Nie da rady wypoczywać, wypoczywać w domu. Natomiast tutaj pan Przemysław więcej napisał.
Co kto lubi. Ale może tu pomóc rutyna, o której pan już swojego czasu pisał. Można wprowadzić na przykład trzydziestominutową kawę z patrzeniem na ładne widoki z ogrodu, balkonu lub przez okno. Można też wprowadzić więcej czasu na rodzinne gry i zabawy. Obie te rzeczy w trybie pracy raczej ograniczam lub nie poświęcam im sto procent uwagi, a na urlopie mogę. Czyli na urlopie, będąc w domu, robić te rzeczy, którym normalnie w trybie pracy nie poświęcam czasu, a tu mogę, a tu mogę, czyli, czyli medytacja, kontemplacja pięknych widoków z kubkiem, z kubkiem kawy, czy, czy gry rodzinne, zabawy. Tutaj pan Przemysław podpowiada, że ma takie, takie doświadczenia z wypoczywania w domu. To jeszcze Anna napisała, a ja uwielbiam swój dom i wypoczynek w ogrodzie. Chociaż pracę zawsze sobie jakąś znajdę. W obecnej sytuacji nie zamierzam się nigdzie ruszać. <laughs> A ja uwielbiam swój dom i wypoczynek w ogrodzie. Tak właśnie. Tutaj można powiedzieć taki kontrapunkt, głos z innego punktu widzenia właśnie Anny, która właśnie uwielbia swój dom i wypoczynek w ogrodzie. Mam przyjemność znać Annę, byliśmy, byliśmy u niej w jej ogrodzie. Faktycznie wspaniałe miejsce na wypoczynek, też jej warzywa, którymi się, którymi się zajmuje, kwiaty, wszystko, wszystko pięknie, pięknie zadbane. Czyli w odpowiedzi na ten temat takie mamy trzy głosy. Jak widzicie, te głosy są zupełnie pod innym kątem, tak? Pierwszy głos Oli, no nie da rady. No słuchaj, Bernard, co byś nie mówił, co byś nie robił, no nie da rady wypoczywać, jeżeli jesteś w domu, tak? W domu się wypoczywać nie da. Potem pan Przemysław mówił, hmm, da się, ale trzeba się przełączyć w takie działania, na które zwykle nie, sp- nie spędzam czasu podczas gdy, podczas gdy, gdy pracuję, tak? I Anna z kolei mówi, no ja uwielbiam wypoczynek, tak? Ja uwielbiam, ja, ja wypoczywam, ja wypoczywam w swoim domu, zawsze sobie coś tam do roboty tak naprawdę znajdę, wypoczywając w domu, pisze, pisze Anna, a w ogóle to w obecnej sytuacji, rozumiem, że w tym kontekście właśnie tego e, pandemii koronawirusa, w ogóle nie zamierzam się nigdzie ruszać. Nie się nigdzie ruszać. Także takie, takie były, takie były wasze głosy. Też przyszły komentarze mailowe. Ktoś, ktoś napisał, że no człowiek to taka maszyna, która wymaga raz na jakiś czas, żeby ją zatrzymać i żeby naoliwić. Tak, tak to, tak to z nami, tak to z nami jest. Jak się mogę odnieść do tych waszych komentarzy? Myślę, że one są, że one są oczywiste, tak, że one same, same za siebie, same za siebie mówią. Jeszcze spojrzę tutaj, czy są jakieś komentarze tutaj na, na czacie, czy, czy ktoś z was jeszcze tutaj coś skomentował. To dzień dobry, witam serdecznie tych z was, którzy tutaj się, którzy się tutaj przywitali z nami na, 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 na czacie. Jeżeli będziecie mieć jakieś komentarze, pytania, to, to tutaj też piszcie na, na YouTubie. Ja się będę do nich odnosił, będę raz na jakiś czas spoglądał na to, co się dzieje w naszym chatroomie. Natomiast ci z was, którzy oglądają ten materiał już potem zapisany na YouTubie, to jest tam na dole opcja tych takich stałych komentarzy pod filmami YouTube'owymi. Tam też możecie pisać, możecie komentować. Też możemy sobie już potem podyskutować po tym, jak materiał będzie wyemitowany i, i będzie, i będzie się dla was, będzie dla was tam, na was tam czekał. Dobrze, to w takim razie przejdźmy do pierwszego naszego bloku tematycznego, czyli blok, który nazwałem Czy warto wyjechać? Tak, czy, czy, czy warto w ogóle wyjechać? Skąd w ogóle ten problem wypoczynku w domu? No właśnie stąd, gdy ten mój kolega przedsiębiorca mówi, no właśnie w tym roku nie wyjechałem i dlatego mam problem. W poprzednich latach wyjeżdżałem i problemu nie miałem. No tak się zastanówmy zdroworozsądkowo, skąd, skąd to się bierze, jaki to, jaki to, jaka to korzyść z wyjazdu? Można powiedzieć, no bardzo oczywista. Jeżeli się przygotowuję na wyjazd, jeżeli mam zaplanowany, jeżeli jadę czy samochodem, czy lecę samolotem i wiem, że danego dnia rozpoczynam mój wypoczynek, na przykład dwutygodniowy i od tego dnia jestem na urlopie, w tamtym miejscu jestem na urlopie, zostawiam to wszystko, co było rozgrzebane, nierozwiązane, co będzie na mnie czekać tutaj na miejscu, czy w moim biurze, czy w moim domu, bo wyjeżdżam, tak, bo będę w zupełnie innym miejscu. Wchodzę w zupełnie inne środowisko. Niektórzy z nas, którzy wyjeżdżają na wakacje za granicę, w inne środowisko też językowe, w inną atmosferę, w inną pogodę. Wszystko nam się zmienia, zmienia nam się kontekst. Tak, tak? W tym nowym kontekście, w nowym środowisku jesteśmy w stanie funkcjonować w nowy sposób. To jest dość naturalne, tak? Przecież nie tylko jeśli chodzi o, o wypoczynek. Czasami się przecież zdarza tak, że próbujemy wytworzyć sobie jakieś nowe zachowanie, nowy, nowy nawyk i ktoś mówi, słuchaj, na przykład próbowałem wstawać wcześniej rano, no i no się nie, nie dało się, nie dało się, jakby to wszystko, to wszystko nie, nie działało do momentu, aż spróbowałem to zrobić na wyjeździe. Wyjechałem sobie na działkę i na działce się udało, w innym kontekście się udało. W innym kontekście się udało, dlatego że czasem w tym miejscu, w którym jesteśmy, to takie odnosimy wrażenie, jakby się wszystko sprzysięgło przeciwko nam, żeby nam się nie udało zrobić czegoś w inny sposób. No bo zmiana wymaga czegoś, co zmienimy w sobie i na zewnątrz, czyli to, jak środowisko na nas działa, ma ogromny, ma ogromny wpływ. No i tak samo w przypadku wypoczynku. Co z tego, że jak ten mój znajomy przedsiębiorca powiedział sobie, to teraz mam urlop, jestem w trybie wypoczywania, ja chcę z wnętrza, tak chcę wypoczywać, ale cały kontekst krzyczał przeciwko mnie, żebym, żebym nie wypoczywał, tak żeby nie było tego wypoczynku. A w momencie, gdy wyjeżdżał za granicę, to kontekst się zmieniał, czyli z jednej strony miał nastawienie na to, że będę wypoczywał i zmienił mu się też kontekst. No to jaka z tego konkluzja? Ktoś mówi, no dobra, no to zachwalasz wyjazdy, mówisz, że no to jednak wypoczynek dla wielu z nas będzie dużo skuteczniejszy, jeżeli wyjedziemy, tak jak Ola też pisała w komentarzach, przecież się nie da wypoczywać w domu, no ale skoro cały temat był tym, że niektórzy z nas z różnych powodów w tym roku nie wyjadą, no to co? To, to, to sprawa, sprawa wypoczynku jest przegrana? No nie.
Przecież pomyślmy sobie, że niekiedy ten wyjazd to nie musi być jakiś bardzo odległy wyjazd. Możemy wyjechać na działkę, możemy gdzieś wyjechać do e, miejsca jakiegoś niezbyt odległego od naszego domu, żeby, żeby pojawić się, żeby znaleźć się w takim kontekście, w takim środowisku, które po prostu e, ułatwi nam przełączenie się w tryb wypoczynku. Także tutaj, tak reasumując już ten, ten wątek, czy warto wyjechać? No, odpowiedź wydaje się oczywista. No, większość z nas ma takie doświadczenia, że nam się dużo łatwiej wypoczywało, gdy wyjechaliśmy, gdy byliśmy w miejscu innym niż miejsce zamieszkania, więc oczywiście warto wyjechać. A co, jeżeli nie możemy tak wyjechać, jak zwykliśmy co roku wyjeżdżać, w góry, nad morze czy za granicę, to może warto wyjechać zupełnie niedaleko, może nawet kilka kilometrów od domu, żeby się raz na jakiś czas znaleźć w takim kontekście, w którym łatwiej nam będzie wypoczywać. Czy na spacer do lasu, czy, czy gdzieś się, czy gdzieś się przejść, gdzieś się, gdzieś się przejechać. To tak, jeśli chodzi o to, czy warto, czy warto wyjechać. Tu spoglądam na to, co się dzieje na naszym czacie. Wszystko pod kontrolą, tak, nie mamy tutaj żadnych pytań, które są nie, nie, niedopowiedziane, nieodpowiedziane. W związku z tym czas pójść krok dalej, czyli kolejny temat, kolejny wątek to taki, który nazwałem przełącznik, przełącznik trybów. Z racji pracy w plenerze tutaj wyciszyłem troszkę otoczenie i temat przełączenia się trybów. To w pewien sposób odnosił się do tego pan Przemek w komentarzu, który mówił, że w czasie urlopu, w czasie, gdy wypoczywam w domu, staram się robić rzeczy, których pracując nie robię, tak? Czy kontemplując uroki natury, czy grając w gry planszowe z rodziną. Ja bym chciał tutaj do tego tematu podejść jeszcze szerzej, bo mam taką intuicję, że ci z nas, tak jak ten mój znajomy przedsiębiorca, od którego cały temat się rozpoczął, który mówił, że nie był w stanie w domu wypoczywać. Myślę, że temat się często rozpoczyna właśnie od tego, że w naszym codziennym, w codziennej naszej pracy, podczas tego okresu, kiedy nie ma urlopów, być może właśnie zapominamy o tym, żeby się regularnie przełączać w tryb wypoczynku. Jak to ktoś mówi, working hard, playing hard, tak? Pracuję ciężko, wypoczywam ciężko. Jak pracuję, to pracuję na całego, jak wypoczywam, to wypoczywam na całego. Czyli taka osoba, która piątek, świątek, od rana do wieczora, każdy dzień tygodnia pracuje, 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 pracuje i potem mówi, a to jest urlop i wtedy będę wypoczywał. I wtedy być może jest trudniej wypocząć.
Bo być może z wypoczywaniem jest podobnie jak z wszelkimi innymi kompetencjami, czyli że warto je budować małymi krokami, małymi etapami i potem mieć te duże owoce. Natomiast nadzieja na to, że to się nagle wydarzy, czyli że będę pracował przez kilka miesięcy bez wypoczynku, a potem będę wspaniale wypoczywał, może być problemem. Co mam na myśli? Otóż to, że być może zamiast czekać na ten wypoczynek, który będzie raz do roku, to może niech ten wypoczynek będzie każdego dnia. Nie, nie żeby cały dzień był wypoczynkiem, ale każdego dnia możemy mieć fragment czasu do, do wypoczynku. Jeżeli na przykład pracuję metodą Pomodoro, czyli ustawiam sobie czasomierz na dwadzieścia pięć minut, pracuję dwadzieścia pięć minut, to jest ten czas pracy, ciężkiej, skupionej, intensywnej pracy i potem dzwoni dzwonek timera, czasomierza, minęło dwadzieścia pięć minut, mam pięć minut. Może to jest pięć minut właśnie na wypoczynek, żeby rozprostować nogi, żeby sobie zrobić coś do picia, żeby zrobić coś, co nie jest pracą, żeby się też przemieścić może do, do, do innego pomieszczenia, gdzie sobie, gdzie sobie odpocznę i potem znowu popracuję, tak? Może znowu sobie nastawić potem timer, popracuję na przykład dwadzieścia pięć minut, znowu tryb pracy, znowu tryb wypoczynku. Czyli ten tryb pracy i wypoczynku przeplatają się, tak? Tak każdy, każdy dzień jest też, jest też okazją do, do wypoczynku. I wtedy mam taki, można powiedzieć, nawyk wypoczywania, że, że wiem, że po pracy mogę mieć wypoczynek. Po wypoczynku praca, taki, takie, takie przełączenia. Albo troszkę w takiej większej skali, skali tygodniowej. Na przykład no, ja pracuję w takim trybie sześć plus jeden, czyli pracuję sześć dni w tygodniu, a wypoczywam jeden dzień w tygodniu, czyli od poniedziałku do soboty pracuję dzień w dzień, natomiast niedziela to jest taki dzień, kiedy dokładam staranie, żeby nie pracować, żeby nie korzystać wtedy ze służbowego komputera, nie sprawdzać maili, nie zajmować się sprawami zawodowymi, czyli to jest ten taki jeden dzień, można powiedzieć, wypoczynku, tak? Często ten dzień, często niedzielę spędzam w domu, czyli wypoczywam wtedy w domu ten jeden dzień, sześć, sześć plus jeden, czyli mam ten tryb taki, że w tym samej przestrzeni, przestrzeni domowej pracuję przez kilka dni, przez jeden dzień nie, pra-, nie pracuję. Także tutaj, jeśli chodzi o, o ten przełącznik trybów, to nie wiem, na ile to wam może pomóc w obecnej sytuacji, bo jeżeli ktoś teraz latem ogląda ten materiał i, i właśnie jest albo w sytuacji wypoczynku domowego, albo właśnie się wybiera na ten wypoczynek domowy i mówi, słuchaj, to przez cały rok, jak będziesz sobie tworzyła, tworzył nawyk wypoczywania, takiego przełączania się między tryb pracy i wypoczynku, to ci będzie łatwiej latem. No dobra, ale jesteś już latem, prawda? I być może teraz to, teraz to nie będzie takie, e, takie łatwe. No może, ale nawet jeżeli ten wypoczynek domowy w tym roku będzie dla ciebie trudny, to może dzięki takim przemyśleniom, tym refleksjom, temu, że przystanąłeś, przystanęłaś, przystanąłeś przez chwilę, żeby się nad tym zastanowić przy okazji naszej środowej dziesiątki, być może ułatwi ci to wytworzenie tych nawyków, które się potem przydadzą w kolejnych, w kolejnych latach.
Czyli o tym przełączniku trybów było, tak? Czyli, czyli tutaj mówiliśmy o tym, że to, co może nam ułatwiać wypoczynek w domu, to jest to, żeby w regularny sposób ćwiczyć to przełączanie się między trybem pracy a wypoczynku. Jedną taką popularną i bardzo oczywistą dla mnie metodą, no to jest właśnie ta, ta metoda Pomodoro, czyli, czyli właśnie dwadzieścia pięć minut pracy i, i pięć minut, pięć minut niepracy albo, albo takiego zajmowania się różnymi, różnymi tematami, czyli na przykład w trybie tygodniowym, kilka dni w tygodniu pracuję, jakiś dzień nie pracuję, jak w moim przypadku na przykład sześć plus jeden, tak, sześć dni pracuję, jeden dzień nie pracuję. To, to może być jakaś podpowiedź, żeby sobie budować, żeby sobie kształtować taki, taki nawyk, taki schemat, taki styl, yy, który dla nas będzie takim naturalnym sposobem tego, że, żeby, żeby być w stanie wypoczywać tam, gdzie jestem, czyli na przykład, na przykład, na przykład w domu. Moi drodzy, kolejny temat, którego chciałem dzisiaj dotknąć, to temat, który nazwałem Wszystko na swoim miejscu. Wszystko na swoim miejscu, czyli pomyślenie o tym, na ile przestrzeń jest dla nas tym czynnikiem, który nam może ułatwić wypoczywanie w domu. Tak ci z was, którzy czytali mój felieton, czyli na stronie fruganet ukośnik trzysta sześćdziesiąt osiem, ci, którzy czytali ten felieton, to, to wiedzą, że dla mnie takim dość mocno inspirującym doświadczeniem było takie doświadczenie organizowania sobie przestrzeni, które wyniosłem wiele, wiele lat temu na spotkaniu rekolekcyjnym, gdzie gdzieś nas rozesłano na taką sytuację, że ktoś tam sobie poszedł do lasu, do olszynki, ktoś w kamieniołomy, ktoś na łąkę i mieliśmy sobie wyznaczyć taką przestrzeń, gdzie będziemy kontemplować przez wiele godzin, a w tej przestrzeni wyznaczonej krokami mieliśmy powiedzieć sobie, w jakim miejscu będziemy medytować, w jakim będziemy konsumować, w jakim będziemy wypoczywać, czyli nawet ta mała taka, ten mały obszar takiej naszej wirtualnej, można powiedzieć, pustelni, trzeba było wyznaczyć sobie konkretne miejsca. I w danym miejscu, w konkretnym punkcie miałem robić to, co w tym miejscu było przeznaczone do robienia. Czyli jeżeli to było miejsce do medytacji, to w tym miejscu medytowałem. Jeżeli miałem przerwę na jedzenie, siadałem sobie, czy, czy stawałem sobie w innym miejscu tej mojej wirtualnej pustelni. Jeżeli miałem coś tam innego zrobić, to, to też, to też, to też w innym, w innym miejscu. I to było dla mnie mocno inspirujące, jeśli chodzi o, jeśli chodzi właśnie o takie rozumienie tego, że przecież dla nas tak naturalnie jest istotne, żeby zakotwiczyć w konkretnym miejscu tą aktywność, którą mamy robić. Proszę, tutaj wyłączę. Wyłączę ten przesuwający się pasek z numerem strony, żeby was nie, nie, roz, nie rozpraszał. No i teraz, jeżeli mówimy o tym, że warto, żeby wszystko było na swoim miejscu, to być może idąc tym tropem też będziemy w stanie ułatwić sobie wypoczynek domowy.
Ja odkryłem, że już nie tyle ważne, żebym pilnował się, żebym pracę wykonywał przy swoim biurku, tam gdzie mam miejsce pracy, a wypoczywał w innej części domu, ale wręcz w tym moim gabinecie mam taki, mam taki komfort, że mam gabinet, gdzie mogę pracować. W moim gabinecie mam po prostu dwa osobne biurka. Jedno biurko, gdzie mam taką elektroniczną maszynę do pisania, gdzie piszę teksty, a drugie, gdzie mam komputer multimedialny, gdzie robię te wszystkie rzeczy multimedialne, filmowe i tak dalej. No i teraz w momencie, gdy siadam przy tym biurku, gdzie mam maszynę do pisania, to tam piszę. Jeżeli skończyłem pisanie, jestem w innym miejscu. Jeżeli mam przerwę, żeby wypocząć, staram się wyjść z gabinetu, wypocząć gdzieś w pokoju dziennym czy, czy, czy w kuchni. Czyli znajdowanie odpowiedniego miejsca do tej aktywności, którą wykonuję. Wszystko na swoim miejscu. I teraz, jeżeli mam ten czas wypoczynku w domu, to jeżeli jest to miejsce, przy którym zwykle siadałem, siadałem i wykonywałem pracę, szczególnie, że wielu z nas teraz przez ostatnie miesiące pracowało, pracowało w domu i być może miałaś, czy masz to miejsce, gdzie, gdzie, gdzie pracowałaś, gdzie pracujesz. Jeżeli to jest takie możliwe, jeżeli jest wystarczająco duże mieszkanie, to może ten czas wolny, czas wypoczynku starać się spędzać w innym miejscu, nie przy tym, nie przy tym biurku. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że mówię i do osób, które mają duże domy i mogą sobie spokojnie powiedzieć, a to jest ten pokój, gdzie pracuję, a to jest ten, gdzie nie pracuję, jak i słuchają mnie takie osoby, które po prostu w niewielkiej mieszkaniu jest wiele osób z dziećmi i powiecie, z człowieku, <laughs> my walczymy o każdy skrawek stołu, żeby, żeby pracować. U nas to w ogóle nie jesteśmy w stanie rozróżnić miejsca do pracy i do wypoczynku, bo to wszystko jest w jednym miejscu. Także sobie zdaję z tego też sprawę. Także to mówię to do tych z was, którzy są w stanie gdzieś sobie tą przestrzeń poukładać, natomiast też zdaję sobie sprawę, że, że nie zawsze, nie, nie u każdego będzie to, będzie to możliwe. Jeszcze spojrzę, moi drodzy, tutaj na, na nasze, na nasze okienko, nasze okienko pytań. Dobrze, nie mamy, nie mamy kolejnych pytań i nie mamy kolejnych komentarzy, to pozwólcie, że przejdę krok dalej, czyli, czyli już mamy w tym momencie kilka, kilka wątków naszego dzisiejszego spotkania dotkniętych. Po pierwsze mówiliśmy o tym, czy warto wyjechać. No prawdopodobnie warto, dlatego że zmieniając ten kontekst zewnętrzny, zmieniamy też warunki, dla których łatwiej będzie nam się przestawić w tryb, w tryb wypoczynku. Potem mówiliśmy o tym, że to przełączanie się trybów między pracą a wypoczynkiem to nie tylko na wakacjach, to nie tylko jak wyjeżdżamy gdzieś w jakieś piękne miejsce odległe od naszego domu, ale też każdego dnia. Każdego dnia warto ćwiczyć to przełączanie się między tym trybem pracy a wypoczynku. Nawet jeżeli to będzie to przełączanie się takie bardzo krótkie, czyli dwadzieścia pięć minut pracuję, pięć minut nie pracuję, dwadzieścia pięć minut pracuję, czy w trybie tygodniowym, na przykład jeden dzień w tygodniu nie pracuję, sześć dni w tygodniu pracuję. Ale takie przełączanie się między tymi trybami, ono może nam też ułatwić, bo jak już przyjdzie ten czas wypoczynku, tydzień, dwa tygodnie urlopu w domu, to wtedy łatwiej będzie nam już przełączyć się do trybu wypoczynku, bo mieliśmy doświadczenie przełączania się w takiej skali mikro do tego trybu wypoczynku i trybu, i trybu, i trybu pracy.
No i potem mówiliśmy jeszcze też, dotknęliśmy tego tematu przestrzeni, prawda, że mówimy o tym, że jeżeli to jest tylko możliwe, żeby mieć wyznaczone miejsce, gdzie pracuję, w odróżnieniu od miejsca, gdzie nie pracuję, gdzie, gdzie wypoczywam, gdzie zajmuję się rozrywką, gdzie zajmuję się relacjami społecznymi i to też może ułatwić, bo w momencie, gdy przychodzi ten moment wypoczynku, to jeżeli to jest tylko możliwe, jeżeli mam wystarczającą przestrzeń, jeśli chodzi o mieszkanie, to spędzać czas właśnie w tej przestrzeni, która nie jest tą przestrzenią, w której zwykle pracowałam, w której zwykle pracowałem. Także to, to były te, te wątki, które chciałem dzisiaj podjąć. Więc myślę, że już czas na, czas na podsumowanie, czas na, czas na zebranie wątków, o których żeśmy dzisiaj mówili. Jeszcze nim te wątki zbierzemy, to jeszcze wyślę, wyświetlę Wam planszę z adresem tej strony, na której, na której znajdziecie więcej, więcej informacji, czyli strona fruga kropka net ukośnik trzysta sześćdziesiąt osiem, czyli z tej strony będziecie w stanie pobrać M P trzy, tak, czyli ci z Was, którzy chcą tego materiału po prostu sobie wysłuchać, żeby go mieć, żeby komuś dalej podać, to już mniej więcej dzień po opublikowaniu tego materiału tam się znajdzie M P trzy, którą można i ze strony wysłuchać, ale można też po prostu pobrać zapakowaną w format zip i sobie gdzieś tam załadować na urządzenie, czy komuś innemu podać. I też jeżeli macie ochotę wyrazić swoje zdanie, swoje komentarze już po tym naszym spotkaniu, to na YouTubie pod tym materiałem jest okienko, jest całe pole do, do komentarzy. Możecie pisać, możecie zadawać pytania, możecie tutaj swoje, swoje przykłady podawać. Chętnie to przeczytam. Staram się też odpowiadać, staram się też, żebyście mieli możliwość interakcji tutaj w komentarzach, które, które są pod, pod tym materiałem. Także, moi drodzy, to tyle, to tyle na dzisiaj w temacie, w temacie wypoczynku w domu, w temacie jak wypoczywać w domu. Mam nadzieję, że ta chwila refleksji, zastanowienia się nad tym, jak wypoczywać z domu, w domu, będzie dla niektórych z Was pomocna. Może, może dzięki temu będziecie mieć lepszy wypoczynek, czego Wam serdecznie życzę i do zobaczenia.